Mordeczki, właśnie zrobiłem swój klan. Jest zamknięty, trzeba mieć osiem i pół tysięcy. Jak ktoś chce, to mo- może się zgłosić. E, granie, nie granie, tylko e, miejcie mnie w, w znajomych, kosztuje tylko dwa złote. Więc myślę, że się opłaca. Chociaż mogę zrobić, że jeden złoty, jak tam wy chcecie. <laughs> No babcia, nie śmiej się. A i jak macie na przykład mało pucharków, to możecie mi powiedzieć, ile macie. I wtedy ja was na przykład mogę dodać za dwa złote. No po prostu y, zagracie sobie ze mną. Nawet nie będziecie musieli płacić. Jak będziecie w moim klanie. Czasami będę zapraszał osoby. Więc myślę, że warto. Znacznik klubu. Aha. Nie wiem, co to jest znacznik klubu, ale możecie mi wyjaśnić. Na razie jest zamknięty klub. Jak ktoś, jak ktoś mi napisze, że chce dołączyć do klubu, to mogę zmniejszyć y, tyle, ile powiecie mi, ile macie pucharków. Pewnie to będzie cztery tysiące, pięć tysięcy. O ile mnie głowa nie myli. A i muszę ostatnio wam powiedzieć, że wbiłem piątą moc na Spike'u. I fajnie. I wbiłem też dwa tysiące trzy, dwa tysiące trzysta dwa pucharków. Więc